Wieź mnie do sklepu. Ja nic nie pytaj. Tam daj mi no papa pięć stów i tyle.
Ile?
Ty gruby, nie patrz!
Przestaliśmy nazywać grubym. To jest swój pomysł, jak on wypali, do wygrania jest tysiąc złotych. Siema. Nie wiem, co nagrać dzisiaj na daily, dlatego jadę po uefa, bo on zawsze robi mi content.
No.
Siema.
Mam kryzys twórczy spowodowany brakiem, kurde, idei i pomysłów, co mam nagrywać na daily, nie?
No dobra, gruby. Zaufaj mi i oddaj mi kanał. Robię parę filmów, znaczy dzisiaj zrobimy film. Jak się przyjmie, to będę robił codziennie te filmy. A wy tam wiecie, zostawcie mu suba, lajka i jakiś miły komentarz, bo gruby po prostu się przejara mu mózg od tego trenowania, nie?
To jaki jest pierwszy pomysł?
Wieź mnie do sklepu. Ja nic nie pytaj. Po prostu wieź mnie do sklepu.
Okej, a masz całe, całą y, mordę w ketchupie.
Serio?
Tak, lecimy. Ale to co, to na, narazisz mnie na jakieś grube koszty?
Tak.
Serio?
No.
Do jakiego sklepu mamy jechać?
Nie wiem, do Biedry najlepiej.
Czyli coś, to co będziemy kupować, coś spożywczego?
Albo do, Li do Lidla. Nie, no zobaczysz.
A to będzie, masz już pomysł na film.
No.
Ale oglądał żeś to kiedyś, podjebał jakoś.
Nie, to jest mój własny. Może to być podrąbany film, ale Friz też tak robi.
Aha, no dobra, no to jedziemy.
Dobra, do sklepu wejdę sam. Daj mi no papa pięć stów i tyle.
Ile?
No pięć stów.
pięćset złotych!
No stary, Fame M M A ładujecie grube miliony. To ty co, pięć stów nie masz?
Znaczy no, dom ci nie, ale to na co ci potrzebujesz pięćset złotych? Zaś kupisz jakiś pewnie zamek z papieru toaletowego będziesz chciał zrobić. Albo jakieś inne teamixowe rzeczy, nie?
Tak, tak.
Mam iść z tobą.
Nie, to jest mój odcinek.
Twój odcinek, czyli mam zostać w aucie.
Tak. Tak.
Okej.
Trzeba jechać jeszcze gdzieś indziej.
Dobra, Ruby, nie patrz reklamówkę, tylko idź do następnej żaby. Mamy y, tam ze sto, sto paczek trikelsów, wysypujemy je na, na przykład na jakiś stół albo do miski. I jeszcze mamy jedną paczkę M M S-ów i wrzucamy jednego M M S-a i kto znajdzie, to wygrywa tysiaka.
Do tych wszystkich skittlesów.
Ta. I kto znajdzie, to wygrywa tysiaka, nie?
Kozak.
No.
Lubisz B D S-a?
No.
Stoję wśród pól. Jest tak cicho, że jestem w stanie usłyszeć swoją przeszłość.
Dobra,
Ja ani nie idę, czekam.
Dawaj te pieniądze.
to co jest?
Co jest co?
No, co to? Ej, dacie mi jedna raca. Ty ruby, nie patrz!
Te, ale...
No.
Przestaniesz mnie nazywać grubym.
Nie.
Rozumiesz to?
Jak schudniesz, to będziesz gruby po mutacji.
Fest ciul, nie?
Młody przejął kanał. To znaczy wymyślił zajebisty film.
No.
Nie wiem jeszcze jaki.
Swoim szefem.
Nie, nie wiem jeszcze jaki, ale będzie przygotowywał. Więc ja idę ogarniać rzeczy i on mnie zawoła na gotowe.
Byłem się wymyć, wiesz? Na chacie.
On tam tego M M S-a wcale nie da, nie? I my będziemy tego szukać dwa dni.
Nie no, ja to nagram, jak on dodaje go.
Dobra. Gruby na dół!
Ale mnie tu nie było, bo żeś mnie zatrzymał.
Ja właśnie chciałem powiedzieć.
Bo żeś mnie zatrzymał dziesięć sekund temu, żeby jeszcze nie schodził. Tylko żebyś mnie zawołał. Dobra, co to jest w ogóle?
Patrz, teraz wytłumaczę, robimy taki odcinek, nie? Mamy tu praktycznie sto paczek Skittlesów i jedna paczka M M S-ów, nie?
I tyś mi chcesz powiedzieć, że na to poszło te pięćset złotych prawie.
Ja. I patrz.
Żebyś se taki film odjebał.
Ja. I teraz tak, to wysypuję, to wysypujemy to wszystko i dajemy jedna y, kuleczka M M S-a i kto ją znajdzie, wygrywa kobla.
Wiadomo. TikTok.
Nie znajdziesz tego, jak?
Nie.
No, to będzie łatwe.
Ulfi! Daj mi igłę! Jest! Jest M K, pa! Jest!
O, no.
Nie, ale...
Mało widoczna, ale jest.
A to są... To są... Pokaż.
Niech będzie.
Pokaż, pokaż, bo...
Dobra. To jest twój pomysł. Jak on wypali,
No.
to znowu wymyślisz coś fajnego. I niech rozpocznie się masno szama. <laughs> Tutaj.
Fest jest hardcore, nie? Ej, ej, ej.
No.
Nie róbcie tak, ej.
On się bawi!
Tak nie możecie.
To już jest, to już jest szkoda, bo wam spadnie, patrz,
Czemu?
Tak.
patrz.
Po nim się spodziewałem tego, nie? Ale ty kurwa...
Mam! Patrz, tu był brązowy ślad.
Nie, pokaż.
Był.
To nie tutaj.
Pokaż.
Ten, to nie jest ten. Wy nie możecie widzieć go zaznaczonego, bo rozumiesz, oni widzieli, że to był brązowy.
To jest ślad.
To nie ten.
No morda, ty myślisz, że my byli tak...
Aha, no ja.
Ale no koloru nie wy...
No i czemu? No i co?
No bo... Dobra, nagrywamy jeszcze raz, bo durnie roz, rozwalili cały ten stół i trzeba go...
Nie, bo po prostu wiedzieliśmy, jaki jest kolor i ja go znalazł.
Tak, ale ro, ro,
Nie on, tylko ja, kłamię.
Morda jest na filmie, jak ja go znalazłem.
ale robiliście jakieś, nie wiem...
I kurwa, kłamliwe ucho.
Robiliście mega trzodę. Poprawili, poprawił trochę operator Mamale Artur Mamikonian stół i teraz już jest taki, że jest odizolowany, że tutaj nic nie wyleci.
Bo szukaliśmy ino czerwony.
A po drugie zrobiliśmy mały bubel, bo wiedzieliście, że to był brązowy kolor, więc wszystkie kolory inne nie miały znaczenia.
No myśmy wiedzieli, jaki jest kolor. No.
Ale go...
A teraz się odwracacie, ja zaznaczam kolor, ja wam go daję i wy dopiero się odwracacie, jak i nie wiecie, który to jest kolor.
Chcę napomnieć, że on ma szybę, on może widzieć w szybie kolor.
<laughs> Ja, ja wiedziałem, gdzie, gdzie to wrzucę.
Tak? To odwracacie się tam. Dobra, zaznaczę brązowy. Brązowy, bo nie? Łatwy.
Patrz, to jest widoczna kreska.
No, no.
To jest łatwe, to będzie proste, bo ja też chciałbym, żeby to było w miarę szybkie, a nie, że oni godzinę będą tego szukać.
No.
Palić, żeby nie było, nie?
Do wygrania jest tysiąc złotych.
Już dziewięćset.
A musiałeś to gadać, ciulu.
Ale później by tej stówy już nie dał, nie?
Tysiak jest tu, to pierwszy znajdzie, może to chycić.
Dobra.
Na trzy cztery zaczynacie.
No.
Ten ze Skittlesów ma naprawdę mocno widoczną brązową kropkę.
Mhm.
Myślę, że przy dobrych wiatrach bardzo szybko ją znajdziecie.
Oni już patrzą, oni już patrzą, więc startuj.
Trzy, cztery. Dowej, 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 bo to jest serio, o tym, autentycznie tysiąc złotych, ten kto wygrał. Widać te emocje, widać te emocje. A ty masz w ogóle idiotyczny, y, idiotyczną metodę szukania. To już coś takiego.
Czemu? No tak, ja tu widzę.
<laughs> To jest nie do ogarnięcia. Ja ją chamsko widzę, nie?
Ja też.
Widzisz ją?
<laughs>
Serio?
Ja.
Ja on patrzył tutaj.
Nie patrz, nie patrz mi.
To ona będzie gdzieś tutaj.
Pizza! Jezus, jak to spieprzył.
Już nie widzę.
<laughs> Już nie widać.
Zabrałem ją. Zabrałem ją.
A nie, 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 nie.
Dobra. Ej, ale to, to, to jest dzieciąg, to jest dzieciąg, ten człowiek. No przecież mówiłem wam, nie możecie tak robić. Musicie było...
Już masz na, na podłodze, teraz z podłogi, szukajcie z podłogi.
Je, uwaga! Jedna... Jest na podłodze?
No jest na podłodze, leżą, więc musi, muszą szukać, nie?
Dobra. Ej!
Patrz jakie kurwa gałgany.
No to długo to leci.
Ej, chodźcie, chodźcie tu,
Patrz jakie...
To.
chodźcie tu. Jedna ręka do tyłu, zasady zmieniamy, stop! Freeze game, nie patrzcie się na stół. Nie patrzcie się na stół. Jedna ręka lewa.
Jestem leworęczny.
No to prawa.
No ja też jestem leworęczny.
No to prawa. Do tyłu i jedną ręką. Tak, bez było widać, no.
Nie, no i...
Co?
Ja! Wygrał mnie!
Znalazł!
Nie mam je tydzień, siema!
Chodź tu!
<laughs>
Dobra, tak wygrał!
Daj te pieniądze.
Co jest?
Bo będzie uroczyste wręczenie. Ale rzeczywiście znalazł to, nie?
Wygrał, no.
Serio?
Ja.
I to normalnie wygrał, nie?
Normalnie wygrał.
Ale...
Real, real wygrany.
Żółta, nie?
Ta.
Ja ją widziałem tu.
Nic, tutaj nic stary nie ten, nie montuj.
Tu ją widziałem.
No.
To jest real, on serio to znalazł, nie?
Ta.
To mamie dam.
Nie mi!
Nie, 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 bo ty to rozwalisz. Za to, że wymyślił, że w sumie dobry film też, nie? To nawet śmiesznie się to oglądało, jak ziomek, któremu ponad dwadzieścia lat, jak dziecko się zachowuje.
Jak dwadzieścia dziewiętnaście mam.
dziewiętnaście lat ziomek z czternastolatkiem. Yy...
Ty.
I jeszcze nick na Instagramie Trap Ulfik. Pa, krab!
No nie da się ukryć.
Ej, zrób mu zooma na Rokalona na czole.
Zrób mu zooma na usta suche.